Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez. Nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. Biblia to wciąż Boże Słowo skierowane do nas z głębi Jego serca. Posłuchaj dziś tych słów. Błogosławiony niech będzie Pan, który dał wytchnienie swojemu ludowi izraelskiemu. Tak jak to obiecał, ziściła się każda obietnica ze wszystkich Jego dobrych obietnic, jakie dał przez Mojżesza, sługę swego. No, czy wierzysz w Jego obietnicę powtórnego przyjścia? Osiem razy więcej jest w Bożym Słowie obietnic dotyczących Jego powtórnego przyjścia niż nawet pierwszego przyjścia, które, jak wiemy, miało miejsce dwa tysiące lat temu. No, jeśli możesz wierzyć, potrafisz, a potrafisz wierzyć w jedną obietnicę, to możesz i potrafisz wierzyć we wszystkie Jego obietnice. Boże Słowo mówi, że obietnice Boże, ile ich było, a swoje tak znalazły w Chrystusie. Więc przez Niego mówimy tak i amen ku chwale Ojca. Więc pomyśl o tym, że nawet twój dzisiejszy brak czy problemy finansowe nie zmieniają obietnicy. Mój Bóg zaspokoi wszelką waszą potrzebę według bogactwa swego w chwale. Twoja choroba, czy nawet cierpienie dzisiejsze nie zmienia słów. On niemoce nasze, czyli twoje i moje, wziął na siebie choroby nasze, poniósł, a jego rany uleczyły was. Podobnie e, twój brak pokoju czy zamieszanie nie zmienia obietnicy. Mój pokój daję wam. Nie jak świat daje, ja wam daję, niech wasze serce się nie lęka i nie trwoży. Co potrzebujesz zrobić, to upewnić się, że każdego dnia znajdujesz Jego obietnicę i na każdą z nich mówisz tak i amen, e, ponieważ On jest wierny i czuwa nad swoim słowem, które ty mówisz, aby je wypełnić, i chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.